Nas zatkało wtedy.
To w Dzień Dobry T V N po raz pierwszy powiedział albo po raz pierwszy powiedziała.
Ona to ogłosiła?
W Dzień Dobry T V N kochamy szczere rozmowy i ważne wyznania.
Doda, Radosław Majdan.
Zacznij, kochanie.
<laughs> Czy znudził ci się twój mąż?
Yy, no, nie.
Z okazji naszego dwudziestolecia wracamy do tych najbardziej poruszających.
To było moje wydanie. Doda była zaproszona e, w związku z programem, e, w którym występowała. Tam robiła prawo jazdy.
Dobrze, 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 dobrze.
Nikt się nie spodziewał tego, co się wydarzyło.
Korzystając z okazji, że jestem w programie na żywo, muszę coś powiedzieć. Trzy dni temu dałam pozew do sądu i się rozwodzę z moim mężem. I jestem z tego powodu zadowolona bardzo.
O matko, tego to ja nie pamiętałem.
My szczęki zbieramy z podłogi w tym momencie.
I już nigdy nie będę o tym mówić, to jest pierwszy i ostatni raz, więc nie liczcie na żadne wywiady.
Oczywiście chyba nie było lepszej tuby, z której by to poszło dalej, bo natychmiast przedrukowywały to portale, natychmiast wszyscy o tym mówili.
To jest hit. No na takie rozmowy i na takie wypowiedzi czekamy.
A może przemyślisz? Może, Może spotkacie się w sądzie i coś się zmieni?
Nie, nie przemyślę. Nie, nic się nie zmieni.
Wyznanie Dody o rozwodzie to był pierwszy raz, kiedy gwiazda przyszła do nas, żeby coś ogłosić. I potem się już zaczęło.
Wracałam na tej prostej drodze, zasnęłam.
Ewa Farna w rozmowie z Marcinem była bardzo szczera, tak do bólu szczera.
Ona nam, mam wrażenie, ufała. W takich momentach my jesteśmy bezstronni, pozwalamy mówić.
Powiedz, co wykazało badanie alkomatem.
Miałam do jednego promila. Ja gdybym się czuła nietrzeźwa, bo czułam się trzeźwa, gdybym się czuła nietrzeźwa, to bym tego auta nie wsiadła.
My nie zapraszamy ludzi nawet w trudnych dla nich momentach, nawet w momentach, kiedy gdzieś tam pobłądzą, po to, żeby ich celowo skrzywdzić. My staramy się e, zawsze, nawet do najtrudniejszych tematów podchodzić z życzliwością, ale też z uczciwością.
Największy sukces.
Trzeźwe życie.
Pamiętam Borysa Szyca, który zwierzył się i opowiedział mi w takiej długiej rozmowie o swoim problemie alkoholowym.
Po prostu się któregoś dnia obudziłem rano i uznałem, że chcę żyć.
Mhm.
Bo, bo zmierzałem sobie bardzo szybką drogą ku śmierci tak naprawdę.
Monika Kuszyńska, wokalistka Varius Manx, u nas opowiedziała pierwszy raz swoją historię, jak się czuła tuż po tym, jak dowiedziała się, że nie będzie chodzić.
Bardzo wiele rzeczy się zmieniło w moim życiu.
I w tej chwili już jestem na tym etapie, że, że mogę powiedzieć, że zmieniło się na korzyść.
Byliśmy też w szpitalu po wypadku u Jarosława Wałęsy.
Wszystkie żebra praktycznie połamane, miednica, to wszystko było w ruinie. Tymczasem ja już o kulach jestem w stanie się poruszać, to jest zadziwiające.
Wielka dla mnie wartość Dzień Dobry T V N, że my o takich bohaterach nie zapominamy. Że my wracamy do swoich bohaterów po czasie, żeby zobaczyć, co u nich.
Pan to jest dla mnie taki dobry omen, bo my się spotykamy w takich e, dobrych momentach dla mnie, kiedy jest taki przełom i zaczyna się coś nowego, coś lepszego.
Ja sobie zdałem wtedy sprawę, oglądając ten jego powrót w Dzień Dobry T V N do Parlamentu Europejskiego, bo on był wtedy europosłem, że istnieje coś takiego jak drugie życie. I on o tym drugim życiu opowiadał.
Panie profesorze, choroby pana nie oszczędzają. Zawał, nowotwór, pod koniec lipca udar.
Ja to chyba bardziej służę tym, że można jakąś nadzieję mieć, przeżywszy tyle ciężkich po drodze rzeczy.
Pamiętam siedemdziesiąte piąte urodziny, przyjął nas w ogrodzie.
Jakby jeszcze była jakaś naprawdę propozycja teatralna, ale kalibru dużego, to może bym jeszcze się skusił.
Oho. skusił. I jakie to było dla mnie szczęście, że dwa lata później, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, wyreżyserował i zagrał zresztą w tym spektaklu Geniusza. To był ostatni spektakl, który dla nas zagrał i z dużym sentymentem wracam do tej rozmowy.
Ostatnie lata były dla ciebie chyba nie najłatwiejsze.
Chyba najważniejsza rozmowa, którą w ogóle przeprowadziłem kiedykolwiek z dziennikarzem, to właśnie z Dorotą Wellman. Nagle się okazało, że mój tato e, zachorował i to jest, e, to jest nowotwór, to jest nowotwór złośliwy.
Nikt nie wiedział, że Robert ma y, tak trudną historię za sobą, tak y, mocny atak depresyjny i historię, która by powaliła największego mocarza.
Otrzymujemy telefon, że nasz syn y, wypada z piątego piętra.
W momencie, kiedy osoba publiczna, jeszcze z twarzą komika, usiądzie i powie: miałem problem, mam tragiczną rodzinną historię za sobą, dałem radę, to pomaga wielu ludziom.
Patrzę na to i widzę, że ten lekarz kręci głową, moja żona mdleje, ktoś ją podnosi. Patrzę na swojego syna, dwudziestoletniego faceta, który leży, nie przypomina mojego dzieciaka i myślę sobie, w ogóle chyba nic sobie nie myślę. Moja żona powiedziała, słuchaj, nie wiem, czy powinieneś się tak odsłaniać. Ja mówię, słuchaj, ale rozmawiam z Dorotą Wellman i mam do niej zaufanie. Chcieliśmy poinformować, że syn się właśnie obudził.
No, wyobrażasz sobie coś takiego?
Nie. W tym, jak Dorota rozmawia, jest taka, takie naprawdę autentyczne zainteresowanie tym człowiekiem. Ona nie ocenia. Nie ocenia, tylko pyta.
Robert, pozwolisz, że zaczniemy od ciebie. Znamy się wiele lat tak. I jesteś osobą, która nigdy wprost i otwarcie nie mówiła o swojej orientacji seksualnej, ale postanowiłeś to zmienić.
To spotkanie z Robertem Czerwikiem było, nie ukrywam, zainicjowane przeze mnie i przez Roberta, bo wiedziałam, że nadal trzeba o tym rozmawiać.
Dokonanie coming outu akurat w tym programie jest bardzo łatwe, dlatego że prowadzący są przyjaźnie nastawieni.
Moja mama zapytała się, czy ten kolega z tych zdjęć, co tak często się pojawia, to, to jest mój chłopak.
Szczerze mówiąc, to aż żałuję, że ja sam nie zrobiłem coming outu w Dzień Dobry T V N, tylko w swojej książce, no ale już stało się.
Ta kanapa w Dzień Dobry T V N jest czymś absolutnie wyjątkowym i mam wrażenie, że widz chce, żeby tego gościa otoczyć taką opieką.
To jest bezpieczne do tego miejsce, żeby mówić o rzeczach trudnych, żeby mówić o rzeczach ważnych, ale żeby mówić o nich czule. Myślę, że to jest istotne.
Ogromnie się cieszę. Nie daj mi się popłakać.
Staram się i ja nie płakać.
Cześć, tu Dorota
i Marcin. Jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na
dzień dobry kropka T V N kropka P L.